Cześć widzowie, dzisiaj nagrywamy filmik z Dandy's World i zobaczymy, ile pięter przetrwam, grając sam. Po prostu sam. Z nikogo. Tutaj. Hmm. pięćdziesiąt aktywny, dobra. Drzwi się otwierają. Parara. Papa. Para. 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 Ra, ra, ra. Tu, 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 ru, tu. Tu, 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 ru, ru, ru. Dobra. Nie idzie. No, raczej za jakieś, na pewno nie przetrwam dwudziestu pięter. Jak już to dziewięć. Ale raczej nie jestem pewien, może siedem, tak nie jestem pewien, ile przetrwam, no ale dlatego to sprawdzam, ile przetrwam sam pięter. Mhm. Jak chcecie więcej filmików z Dandy's World, to piszcie w komentarzach, to ja, to ja będę wiedział, że, mu, że chcecie. I na może tak trzy łapki w górę robię duo run z kolegą. Jakby nie chciał, bo nic wam nie obiecuję. Co tutaj? Cukierek ekstrakcji. A, ten jest. Raz. Tam jest maszyna. Tylko tu, tu, tu też będzie? Nie, tu nie biegam. Dobra, okej. O nie. Renifer. Wezmę go. No. Ucieknę. Ucieknął. Muszę uciec. Uciekłem. Nie. Coś mnie widzi. Nie widzi mnie. Gdzie idziesz? Renif... Reniferku, reniferku. Gdzie tam idziesz? Jest renifer i ten Razli and coś tam. Przepraszam, że, że kaszlę, ale to nie moja wina.
Idzie. Minionek? Minionek. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Ten. Tu jest. Wiedziałem, że on przyjdzie. Mówiłem, że przyjdzie. Nie idź tu. Oczywiście mnie widzi z pięciu metrów. Oj, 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 oj. Tam pójdź się wróci, to mnie zauważy, to nie mogę idź robić maszyny. No idź, rzesz, idź, sio, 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 sio. Chyba zrobię Dylehanta. W dodatku Xoloran i Dylehan w jednym. Nie no. Weź mnie zostaw, człowieku. Dobra, Renifer jednego Mikołaja. Renifer, idź. No Jezu. Nie można grać, bo on ciągle tu przychodzi. cztery minuty, będę pół godziny robił jedno piętro. Dobra, poszedł. Rób to maszynę. Gdzie jest ta ostatnia? Alert. Co mi wchodzi jakiś alert. Oj. Oj, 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 oj. Mnie trochę przytnę ten filmik, bo... Dobra. Nie, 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 nie mogę znaleźć tej maszyny. Gdzie ta maszyna jest? Tu jest. Znalazłem cię. Mam cię. Ha. Dobra, rob. Szybko rób to.
Ciach. Renifer. Nie, proszę, renifer. Nie, dostałem. Dobra, uff. Makarena, makarena. Hmm. To kupię. Bo to się przyda. <coughs> Miałaś bandaża. Szkoda, że nie miałaś bandaża, ale dobra. Nie chcę mi się czekać. <laughs> Bam! No znowu renifer? I to sam. Oj. Ktoś mnie widzi. Renifer. Ta renifer. Tam jest maszynka. Wszystko wiem. Ciach. Hmm. Ja ja mówię na początku odcinka na trzy, cztery, coś takiego. Tyle like, właśnie na cztery, czy tam trzy lajki pod filmem. Może nagram filmik z kolegą w Dandy's World. No, idź. Ha, zniknęła. Dobrze i tak. Hmm. Nie stresuj się. Nie, nie ma. Szybko. No wiedziałam, że mnie zauważy. Ten głupi renifer, mam już go dość. Zostaw mnie. Zostaw. Idź. Poszedł.
Świetnie. Chciałem. Nie, on tutaj teraz jest. O nie. Nie widzę. Idź. Daleko stąd. Jak najdalej. Jeszcze dalej. Jeszcze, jeszcze. Może, może. To mi się światło odbiło, tak lepiej. Czemu on tu ciągle wraca? <clears throat> Jeszcze to łapa przerośnięta. Wraca się, wiedziałem. Może poszukam innej maszyny czy coś. To jest ta kółkowa. Tam jest. On tam jest. Tego światełko z nosa. <clears throat> Jadełko z nosa. Rudolf. <laughs> Ja go mam. Tylko że nie gram. Hm. No wiedziałem, że on tu przyjdzie. Przewidziałem przyszłość, wiem już, jak on chodzi, jaką ma trasę. Idź, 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 idź. Możemy zauważyć. Gdzieś tu jest. Tu jest, dobra. Dobra, tu jest. Jak na kolejnym bierze będzie ten renifer, to ja, to ja nie wytrzymam.
Szybko speedrunuję. Szybko speedrunuję. To może być jeden z dłuższych, to będzie... Może to będzie taki dłuższy odcinek. Nie, może raczej. Czekaj. Szybko. I uciekamy stąd. Hmm. Co? Żeby mnie ten Rudolf nie widział z pięciu metrów. <clears throat> Chrypkę mam chyba. Najgorszy trafić Glistana na soloranie. Kosmo. Fajnie. Fajnie, Kosmo, super. Nie, on zostaw mnie. Co mnie jeszcze widzi? Jeszcze mnie widzi? No raczej... No, proszę. Nie lubię jej też. To jest? Nie ma. Dobra, no to piątego piętra przetrwam raczej. Tak. Bym zakładał. <laughs> Papa. Nie widzisz mnie. Nie, znowu mi. <clears throat> Maszyna. Już nigdy więcej nie robię solo rana.
Bo jakby na stronie to jest tak, to jakby wszystko musi robić ty, jakby jakby wszystko na tobie polega, jakby nie ma, że kolega ci pomoże, że, że kolega będzie distraktował, to na spokojnie zrobisz maszynę. Nie, musisz wszystko, nie możesz distraktować, musisz unikać tych twistetów, tak żeby ci nie zabiły. Ale też tak, musi, muszę ci też robić maszynę, bo inaczej nie, nie dotrwę do kolejnego piętra. No do piątego piętra na pewno przetrwam tylko. Jestem tylko na dziewięćdziesiąt procent pewien. Daj mi rękę, daj mi rękę, daj mi nogę. Ja bez nogi, nogi już nie mogę. Coś tam, coś tam. Hop, siup. Jesteś słup. <laughs> Nie no, ona mnie z pięciu metrów widzi, no tak to się... Nie, tak to się nie bawimy. Staminy nie mam. Jeszcze kosmos, super. Nie no, znowu mnie widzi. Idź. Idź, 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 idź. Idź, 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 idź. Nie, nie podchodź tutaj, nie podchodź tutaj. O, i chor. To się przyda. Tu było właśnie. Nie. Na trzecim piętrze. Nie widź. Nie widzisz, nie widzisz mnie. Nie widzisz mnie. <clears throat> Nikt?
Oby tędy miał chociaż bandaż. <clears throat> Teraz maszyna idealnie. Zjem. Muszę uważać. Jak Dandy nie będzie, jak Dandy nie będzie miał nic do leczenia, na, a nie będzie, to będę mógł się pole, podleczyć. Bandażu ani nic, no to jestem, no to ja raczej czwartego piętra nie przetrwam. Uciekam. Jest tuż. Uff. O, ale... Dandy. To jest najlepszy. Kocham Dandy. No i to jest Sigma Dandy, no i... Trochę droga jak na cukierek zwykły. Nie trzaskaj. <laughs> Nie trzaskaj. <laughs> Nie trzaskaj. Nie skraps. I kosmo. No to jesteśmy... No jesteśmy zgubieni, proszę państwa. Mówiłem, że nie przy... Nie. Kosmo, zostaw mnie. To mnie widzi masa. Tak. Wiem to, wiem to, wiem wszystko. Co mnie teraz goni? Skrap.
Ty głupku. To jest ona, w sensie. Chyba. Chyba, co ty gadasz? Chyba. Jak chyba? No, raczej. Nie. Urwał się. Ostatnie. Kosmos. Jesteśmy zgubieni. Tam jest. Jak szybko leci. Nie. Widzowie, to by było na tyle. Zostawcie lajka, suba. Y, Ja was żegnam. A film z FNAF miał być dzisiaj, ale postanowiłem nagrać Dandy's World i, ben- i film z FNAFa może będzie jutro raczej. No to pa.